Ania Kądziela-Grubman, dyrektor programowy festiwalu.
Oraz Michał Grubman, dyrektor festiwalu.
So, hi, my name is Dominique Chillat. And
My name is Samir Najari.
<laughs> okay, <clears throat> hi, my name is Dominique Chillat.
My name is Samir Najari.
And we are the co-directors of Arwad. Uh, we want to thank the festival for inviting our film and for presenting it at the opening tonight.
كنت رقصك ساعات، كنت بتمنى إنه أنت ضلك عبطني، وإنه هاللحظة بحياتها ما تخلص.
W konkursie w tym roku bierze udział osiem filmów pełnometrażowych. Częściowo są to polskie premiery, międzynarodowe premiery bądź trójmiejskie premiery.
Bardzo ambitne kino, niejednoznaczne, niezależne. Wydaje mi się, że ten program został skompilowany bardzo ciekawie i to z jednej strony się wydaje odklejone od tej sielanki, w której jesteśmy, a z drugiej tworzy jakby obraz całościowy.
Being broken by and by, Lord, by and by.
Ponieważ festiwal co roku chce zaprezentować twórczość reżysera mało znanego w Polsce, nie tylko szerokiej publiczności, ale również środowisko, środowisku filmowemu. Jest to belgijski reżyser nowofalowy Felix van Groeningen, znany przede wszystkim z ostatniego głośnego filmu nominowanego do nieanglojęzycznego Oscara W kręgu miłości.
He turned his back and walked away, saying, little miss, you rue the day. You rue the day that you were born. Forgive me the devil, 'cause I wouldn't hold corn.
Moje studentki, bo mam same wspaniałe dziewczyny w tym roku, te trzydniowe, <laughs> że tak powiem, razem chodzimy na filmy, mają napisać recenzję. Będziemy jutrzejsze zajęcia poświęcamy w całości analizowaniu tych tekstów, które oni napiszą, każdego z osobna, co się udało, co się nie udało, co jest lepsze, a co jest gorsze. Dzisiaj wymyślaliśmy tytuły idei i to też była szkoła właśnie. Są pewne rzeczy, które albo czujemy intuicyjnie, albo po prostu musimy się dowiedzieć.
Chłopaki wieczorem wracają od dziewczyn, chłopaki wieczorem wracają od dziewczyn, chłopaki wieczorem wracają do mamy.